Witajcie. Dzień jak co dzień, czyli dzień w sądzie. Jest ze mną również Adam Kania. Jesteśmy w Żywcu. O, tutaj jest, rozmawia przez telefon, pilny telefon. Będą trzy sprawy. Pierwsza sprawa to dwie rozprawy Szczepana. Pierwsza sprawa to obrażenie się komendant żywieckiej komendy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa karna to naruszenie miru domowego przez Szczepana podobno w urzędzie. A trzecia sprawa to idziemy do szkoły w Oczkowie z Adamem Kanią i tam będzie rozmowa z panem dyrektorem w sprawie pani Bernadety i przyjęcia jej syna do szkoły. Także Adam jeszcze tam rozmawia, widzicie. Wchodzimy, Szczepan już tutaj jest, ponieważ też jest na jakiejś rozprawie o godzinie dziewiątej, a on ma na dziesiątą, Szczepan. Także wchodzimy do sądu i zobaczymy, która to sala. Także jesteśmy przed sądem. Widzicie, jak to wygląda. Tutaj jest to wyjście i e, sąd rejonowy. Okej. Czekam na Adama. Tutaj rozmawia przez telefon. Także ja może wejdę, bo muszę skorzystać z toalety. Okej. Ładne obejście. E, zakaz fotografowania i filmowania. Oczywiście. E, na jakiej podstawie prawnej? Gdzie tutaj jest podstawa prawna? Gdzie jest zarządzenie prezesa? No nie ma nic. Osoby niepełnosprawne. Także tak to wygląda. Dobra, ja wejdę, zapytam się może o wokandę, bo która to jest sala. Ja wchodzę. Ja wchodzę. Dzień dobry. Tu jest wokanda Szczepana. osiemdziesiąt cztery przez dwadzieścia pięć. Dobra, idę. sześćdziesiąt cztery to jest sześćdziesiąt.
Dzień dobry, panie Szczepanie. Witam serdecznie.
Witam panie Mirosławie, co tam słychać w świecie?
A no, czekam, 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 proszę pana.
Sam
Nie, nie, Adam jeszcze rozmawia przez telefon. Yy, dobra, no to na razie pauza.
Erekcja.
Dobrze.
Wszystko naraz, jeszcze w akademiku mieszkam.
Zobaczymy, ciekawe czy...
Czy co?
Ee, czy skąd zgodzi się na rejestrację, tak?
Nie, sędzia jest młody przede wszystkim, a ci młodzi, ci młodzi sędziowie są bardzo, ci powiem, tacy, no widzę,
A serio, no. Mhm.
Wiem, co to jest taki.
co mam mówić, no, no, no komuna ich ominęła, no i to i...
Zacząłem prezentować, bo łatwiej się wraża.
Dobrze. Z nami też asystent posła.
Znam twoje poczucie humoru.
<laughs> Tak.
Czyli, czyli jest to poczucie humoru.
Tak.
No i to mi się podoba, bo a nie, za, a nie zaraz, że komuś dokuczam.
Ja mam dużo dystansu do świata, także spokojnie nie jest taki
Czy sprawa jest bulwersująca?
Dlatego
poczucie dlatego, że
<laughs>
mamy ten dystans, bo ja z tego to...
mi żona inaczej mówi, jak tobie tak mówi? Bardzo mi przykro.
A więc tak, wchodzimy.
Wójcik i yy, pan Szczepan Krzywicki, dobra. E, panowie?
Już mówię. Mirosław Sieńkowski, W W skarga prasa. Składam wniosek o rejestrację tej rozprawy. Ważny interes społeczny.
Proszę pana, ja rozumiem, tylko wiecie, że to jest... Albo, albo momencik jeszcze, sekundeczkę, dobra? A pan jeszcze przy okazji?
Ja w roli publiczności.
E, tylko właśnie mamy mały problem, bo rozprawa nie jest w trybie niejawnym, bo tryb jest prywatno-skargowy.
Ja rozumiem, ale ja również jako osobę zaufania publicznego.
Dobrze. To w takim razie.
Jako osobę pana...
Adam Kania.
Momencik, yy, ja...
Okej, zakończyła się pierwsza rozprawa Szczepana.
Dziękuję uprzejmie.
Prawno-skargowa. Artykuł dwieście dwanaście.
Nie, to jest jasne i ja na pewno wydam, tylko jest mały problem, bo ja już na pewno przyjąłem apelację i rozesłałem y, odpisy.
Tak, dalej prowadzić tak, tak, tamten mówiący tak, tamten taki yy,
Y, no nie wiem, panie mecenasie, czy
Bo to, to, to w okręgu może potrwać.
pracownicy wyciągnięcie.
Wiesz co, no się nic nie dzieje, nie?
Okej, to zakończyło się. Yy, czekamy. Do widzenia. Czekamy na kolejną rozprawę Szczepana, która będzie o jedenastej trzydzieści. Sprawa jest w trybie niejawnym, także robiłem tylko notatki. No i tyle. Adam też robił notatki. Kolejna rozprawa będzie piątego marca o jedenastej.
Zakładowego.
Eee, idziemy na kawę, może jeszcze porozmawiamy o innych sprawach.
Ja też.
Eee, tak. Słuchajcie, no kwestia anonimów, anonimów to jest nawet instytucje, które dostają anonimy, muszą się tym zająć, tak? A tutaj, jeżeli się... No to tak, tak jest, no.